Number one no-no rule is don't ask anybody else what they think or what their opinions are of you.
Dzisiaj krótki materiał o tym, dlaczego większość osób zdecydowanie powinno mieć trenera, przygotowując się do zawodów, i dlaczego przygotowywanie się do zawodów na własną rękę jest takie trudne.
Because one of the most stressful things as a bodybuilder is trying to do your own contest prep. It's very easy to take your opinion and your set of eyes and give your thoughts on how somebody looks that's standing in front of you. It's very different to be opinionated when you're staring into a mirror looking at yourself, because you're always your worst critic. Problem is when you're looking at yourself, you second guess things that you normally wouldn't second guess if you were looking at somebody else. So it is very important that you get a coach, AKA, if you hear people say a second set of eyes. It's your set and somebody else's set. And sometimes you need a third set of eyes. If I was training with a training partner every week or every day, I would make sure that when I sent check-ins, many training partners that rode with me through and through shows. And if I took pictures to send to a CEDO or my coach, I would ask them, what do you think? How do I look from last week to this week? I want their feedback. They're looking at me more than anybody. They can see things that I don't see. They can see if I'm full, flat, harder, softer. Just be conscious.
Na kanale AIFBB AMA Guy Cisternino nagrał materiał o tym, dlaczego jego zdaniem tak ciężko jest przygotować się samodzielnie do zawodów i co jest rzeczą absolutnie obowiązkową, jeżeli chodzi o przygotowywanie się z trenerem oraz bez trenera. Jeżeli ktoś przygotowywał się samodzielnie do zawodów, prawdopodobnie przyzna mi rację, że największym problemem jest oszacowanie swojej formy w realny i rzetelny sposób. Każdy niestety jest najgorszym krytykiem samego siebie, zatem widzi rzeczy, których tak naprawdę nie ma lub nie widzi rzeczy, które tak naprawdę są. Dlatego też warto jest mieć zaufaną osobę, która powie nam swoją opinię rzetelnie, w taki sposób, jak ona to widzi. Dlatego, że podczas przygotowywania się do zawodów, wraz z tym, jak przybliża się data naszego wyjścia na scenę, stajemy się oczywiście coraz bardziej zmęczeni, coraz bardziej głodni, coraz bardziej słabi. Stąd też bardzo często z tyłu głowy pojawia nam się pomysł tego, że trzeba załadować. To jest jedna grupa osób. Druga grupa osób zdecydowanie chce unikać tego ładowania, mimo tego, że może być ono zdecydowanie konieczne, tylko i wyłącznie dlatego, że boi się na przykład tego, że zaszkodzi to formie, którą aktualnie posiadają lub temu, jak będą wyglądać ostatecznie na scenie. I teraz pytanie brzmi, jeżeli nie mamy nikogo, kto może nam realnie odpowiedzieć na to pytanie, czy rzeczywiście jest warto załadować, czy też nie, i to jest rzecz, którą niestety ciężko jest oszacować samodzielnie i stąd też dużo problemów wynikających właśnie z prowadzeniem się samodzielnie. Kolejną rzeczą, o której niestety Guy tutaj nie wspomniał, jest oczywiście kwestia doboru wszystkiego rodzaju środków, spalaczy, czy też samego rodzaju stosowanej diety. Bardzo często ludzie lubią przekombinowywać czy to w jedną, czy to w drugą stronę i często bywa tak, że w rzeczywistości po danym starcie stwierdzają, że czegoś było zdecydowanie za mało lub też czegoś było zdecydowanie za dużo. A w przypadku, w którym mielibyśmy kogoś, kto rzetelnie jest w stanie to ocenić, patrząc po prostu na nas z boku i patrząc obiektywnie, a nie skupiając się na subiektywnej ocenie, prawdopodobnie można by to było w bardzo łatwy sposób wyhaczyć.
A very big tip. One thing I don't think anybody should do. I tell this to all my friends that compete or my clients. If you're going to compete and try to get in shape, the number one no-no rule is don't ask anybody else what they think or what their opinions are of you. And that's very important. The reason why I say that is because you're going to ask 10 different people their opinion of you, and you're going to get 10 different answers. And then you're going to confuse yourself. So there's no reason to stress yourself out and to ask people who don't know anything about bodybuilding how you look, even if they do know about bodybuilding. You have your coach who's the one critiquing you. Unless it's somebody who looks at you all the time, a random person's opinion of how you look isn't going to mean shit, because most people out there that have never bodybuilded before are going to look at somebody getting ready for a show and they're going to look better than the average Joe. So you're always going to get, for the most part, told you look really good. So it's very hard to get people to understand what it is you're looking at. On top of that, if it's just a random gym goer, they're probably going to tell you you look good. And unless they're your friend or your coach, they're not going to tell you you look like shit or you're behind or you need to fucking crank it up a bit. So that is very, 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 very important.
To jest rada, którą powinno się oprawić w ramkę i zawiesić podczas okresu przygotowań na ścianie w możliwie najbardziej widocznym miejscu, dlatego że spotykam się z tym bardzo, bardzo często, że ludzie zasięgają opinii w bardzo wielu miejscach i to nie tylko opinii innych ludzi, innych trenerów, innych osób, które mogłyby być potencjalnie doświadczone w temacie, ale bardzo często zadają pytania na różnego rodzaju forach internetowych, czy też, ola Boga, na facebookowych forach dotyczących dopingu czy kulturystyki, gdzie można spotkać osoby o bardzo niskim poziomie wiedzy i takie, które w rzeczywistości nam nie pomagają, bo mącą nam, jak powiedział Guy, w głowie. I niestety, nawet jeżeli ktoś ma bardzo szczere zamiary, to wtrącanie się w trakcie okresu przygotowań do procesu, który ktoś robi, zwłaszcza z trenerem, bo jeżeli robimy coś samodzielnie, to czasem taka rzecz może być faktycznie przydatna, natomiast jeżeli robimy coś, zwłaszcza z trenerem, mamy jakieś założenia, mamy jakiś plan, coś, czego się trzymamy, jakieś założenia, jak byśmy chcieli, żeby to przebiegało. Mącenie sobie w głowie i wrzucanie sobie takiego myślenia, że być może można byłoby coś zrobić lepiej, inaczej, czy też bardziej skutecznie, niestety będzie tylko powodować, że będziemy wyglądać gorzej, czy to ze względu na to, że będziemy się po prostu bardzo stresować, czy też zaczniemy, nie daj Boże, kombinować na własną rękę, czego absolutnie w okresie przygotowań nie wolno robić, zwłaszcza współpracując z osobą, która nas prowadzi zewnętrznie. Niezależnie od tego, czy przygotowujesz się sam do zawodów, czy masz kogoś, kto Ci w tym pomaga, pamiętaj, żeby trzymać się założonego planu i reagować tylko wtedy, kiedy faktycznie trzeba reagować. Jeżeli ten materiał pomógł Ci w jakiś sposób lub też po prostu pozwolił zabić Ci czas, na przykład podczas porannego cardio, zostaw łapkę w górę, Zasubskrybuj kanał, a jeżeli istnieje taka możliwość, zostaw komentarz na dole i udostępnij ten materiał dalej. Dzięki wielkie i widzimy się w następnym materiale na kanale.